Aj, aj. Aj, aj, aj. Jezu Chryste! Argano! Witam, witam was kochani po delikatnie dłuższej przerwie. Ja jestem oczywiście Argan i w tym filmie powiem wam troszeczkę o moim serwerze hardcoreargania.pl. W sumie nie myślcie, że nic nie robimy w tym czasie, gdy serwera nie ma. Non-stop programiści pracują, piszą paczkę anti-cheat i pluginy, bo będziemy mieli własną paczkę anti-cheat. Co do wersji serwera, startujemy na 1.11.2, ale w sumie nie powinno was to interesować, ze względu na to, że bez paczki, naszej paczki anti-cheat nie wbijecie. Stara klepa oczywiście, czyli ta klepa z wersji 1.7 będzie, więc nie macie się co przejmować, że chujowa klepa, kurwa, Argan spierdalaj. Tylko kulturalnie, pozytywnie, przyjemnie, troszkę nowych bloków będzie, tych elytr czy tego syfu ogólnie całego nie będzie. O to chodzi nam po prostu, aby była lepsza wydajność, bo w sumie 1.11.2 jest bardziej wydajne. Co do tego, że boicie się pewnie, że o, lagi będziemy mieć czy coś, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą, będzie wam się przyjemnie grało. 500 slotów, nowa edycja. Co do premium, no premium jeszcze nie wiemy. Obserwujcie fanpage'a serwa, tam są różne ankiety, informacje i tak dalej. Będzie pozytywnie, myślę, w sumie, więc wpadnijcie na face'a. Ja już wracam ogólnie z filmami od jutra, więc będzie grubo. Więc w sumie to tyle, zostawcie łapeczkę w górę dla aktywności, no i weźcie udział w ankiecie, link do ankiety w opisie. No, więc to tyle, mojdeczki. Siemano mordy, yo.